Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się z duszą w momencie, gdy ciało leży w trumnie? Czy dusza patrzy na swoich bliskich? Czy widzi łzy, smutek, rozpacz? Czy słyszy modlitwy? A może widzi i czuje znacznie więcej, niż możemy sobie wyobrazić? Święta Faustyna Kowalska, wielka mistyczka i apostołka Bożego Miłosierdzia, otrzymała niezwykłe objawienia, które odsłaniają przed nami tajemnicę tego, co dzieje się po drugiej stronie życia. To, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na śmierć, życie wieczne i to, jak żyjesz każdego dnia. Dobrze wiesz, że każdy z nas kiedyś umrze. To jedyna pewna rzecz w naszym życiu. Jednak większość z nas żyje tak, jakby śmierć była czymś odległym, czymś, co zdarzy się innym, ale nie nam. Przynajmniej nie w najbliższym czasie. Unikamy tej myśli, odpychamy ją, boimy się jej. A przecież moment przejścia z tego świata do wieczności jest najważniejszym momentem naszego życia. To moment, który zadecyduje o całej naszej wieczności. Święta Faustyna przez szczególną łaskę Bożą mogła doświadczyć tego, czego większość z nas doświadczy dopiero po śmierci. W swoim dzienniczku opisała, jak dusza widzi swój własny pogrzeb, jak patrzy na swoich bliskich, jak ocenia swoje życie w świetle Bożej prawdy. Te objawienia są jak drogowskaz, który pokazuje nam, na czym naprawdę powinniśmy się skupić, póki jeszcze mamy czas. Wyobraź sobie, że nagle opuszczasz swoje ciało. Patrzysz na nie z góry jak na pustą skorupę, która już nie jest tobą. Widzisz siebie leżącego bez ruchu, a wokół gromadzą się twoi bliscy. Widzisz ich łzy, słyszysz ich słowa, czujesz ich smutek. Ale ty jesteś już gdzie indziej. Twoja dusza jest już w innej rzeczywistości. Co wtedy czujesz? Co widzisz? Czego doświadczasz? Święta Faustyna zapisała: widziałam, jak dusze opuszczają ciało. Widziałam, jak jedna dusza opuściła ciało w strasznych mękach. Widziałam, jak walczyły z nią złe duchy. Ale wśród tego wielkiego zamieszania i trwogi ujrzałam oblicze jaśniejące pięknością. Była to twarz Matki Bożej, która przyszła po duszę. Te słowa odsłaniają przed nami niewidzialną rzeczywistość, która rozgrywa się w momencie śmierci. To moment, w którym każda dusza staje twarzą w twarz z prawdą o sobie, o swoim życiu, o swoich wyborach. Niektóre dusze odchodzą w pokoju, inne w straszliwej trwodze. Wszystko zależy od tego, jak żyły, jakie decyzje podejmowały, jak odpowiadały na Bożą miłość. Święta Faustyna opisuje, jak dusza w momencie Śmierci widzi całe swoje życie w jednej chwili. Wszystkie myśli, słowa, uczynki, dobre i złe. Widzi każdy moment, w którym mogła okazać miłość, a tego nie zrobiła. Widzi każdą zmarnowaną okazję, każdy grzech, każde zaniedbanie, ale widzi także każdy dobry uczynek, każdą modlitwę, każdy akt miłości i miłosierdzia. I to właśnie te dobre uczynki stają się jej obroną w momencie sądu. Pomyśl o tym, co zobaczysz, gdy nadejdzie twoja chwila, co będzie twoją obroną. Czy będziesz mógł spojrzeć spokojem na swoje życie, czy też będziesz żałował zmarnowanego czasu, niewykorzystanych okazji, braku miłości. Święta Faustyna pisze dalej. Widziałam, jak dusza, opuszczając ciało, natychmiast staje przed sędzią. O Boże, z jaką dokładnością musimy zdać rachunek z każdego naszego czynu. Kto wytrzyma ten widok? Dusza widzi Boga w całej Jego świętości i sprawiedliwości. Widzi całą ohydę grzechu. Widzi całą swoją nędzę, ale widzi także nieskończone miłosierdzie Boże, które jest jej jedyną nadzieją. W tym momencie dusza widzi wszystko w prawdziwym świetle. Nie ma już złudzeń, nie ma usprawiedliwień, nie ma wymówek. Jest tylko prawda. I ta prawda może być albo źródłem niewysłowionej radości, albo niewypowiedzianego cierpienia. A co dzieje się dalej? Co widzi dusza, gdy jej ciało składane jest do grobu? Co czuje, gdy bliscy rzucają kwiaty na trumnę, gdy ksiądz wypowiada ostatnie modlitwy, gdy ziemia przykrywa to, co kiedyś było jej domem? Święta Faustyna opisuje, że dusza, która odeszła w łasce uświęcającej, jest już w innej rzeczywistości. Nie jest przywiązana do ciała ani do ziemskich spraw. Widzi pogrzeb jakby z daleka, z innej perspektywy. Widzi smutek bliskich, ale widzi też to, czego oni nie widzą. Całą duchową rzeczywistość, która otacza ten moment. Widzi modlitwy wznoszone za nią jako promienie światła. Każda szczera modlitwa, każda msza święta odprawiona w jej intencji, każdy różaniec odmówiony za jej duszę, wszystko to dociera do niej jako pomoc, jako światło, jako ulga w cierpieniu czyśćcowym, jeśli tam się znajduje. Wyobraź sobie, że patrzysz na swój pogrzeb, widzisz twarze ludzi, których kochałeś, widzisz ich łzy, ich smutek, ale widzisz też coś więcej. Widzisz ich myśli, ich uczucia, ich prawdziwy stosunek do ciebie. Widzisz, kto naprawdę cię kochał, kto tylko udawał, kto nosi w sercu żal, a kto przebaczenie. I widzisz też, jak niewiele znaczą teraz ziemskie sprawy, konflikty, urazy, majątek. Wszystko to wydaje się tak małe, tak nieistotne w obliczu wieczności.
Święta Faustyna napisała: widziałam, jak dusze zmarłych proszą o modlitwę. Widziałam, jak bardzo jej potrzebują. O, gdybyś wiedział, jak wielkie znaczenie ma modlitwa za dusze zmarłych, jak bardzo jej pragną. Dusze w czyśćcu nie mogą same sobie pomóc, ale my możemy im pomóc naszymi modlitwami, mszami świętymi, jałmużnami. To objawienie pokazuje nam, jak ważna jest nasza modlitwa za zmarłych. Gdy stoimy nad grobem bliskiej osoby, gdy uczestniczymy we mszy świętej za jej duszę, gdy odmawiamy różaniec w jej intencji, naprawdę jej pomagamy. Nasza modlitwa dociera do niej jako realna pomoc, jako ulga w cierpieniu, jako promień światła w ciemności. Ale święta Faustyna opisuje też coś jeszcze bardziej niezwykłego. Opisuje, jak dusze zmarłych mogą wstawiać się za żywymi, jak mogą wypraszać dla nich łaski, ostrzegać przed niebezpieczeństwami, prowadzić ich ku zbawieniu. To jest ta cudowna rzeczywistość świętych obcowania, o której mówi nasza wiara. Nie jesteśmy sami. Ci, którzy odeszli przed nami, nadal są z nami związani więzami miłości i modlitwy. Czy zdajesz sobie sprawę, jak wielki wpływ na twoje życie mogą mieć dusze twoich bliskich zmarłych? Czy prosisz ich o wstawiennictwo? Czy rozmawiasz z nimi w modlitwie? Czy czujesz ich obecność w swoim życiu? Święta Faustyna miała również wizje dotyczące samego momentu pogrzebu. Widziała, jak ważne jest to, w jaki sposób żegnamy naszych zmarłych. Nie chodzi tu tylko o zewnętrzną ceremonię, o kwiaty, o przemowy. Chodzi o stan naszego serca, o nasze modlitwy, o naszą wiarę w życie wieczne. Pisała: widziałam, jak dusze radują się, gdy ich bliscy modlą się za nie z wiarą i miłością. Widziałam też, jak cierpią, gdy pogrzeb jest tylko pustą ceremonią, bez modlitwy, bez wiary, bez miłości. To objawienie uczy nas, jak ważne jest, abyśmy uczestniczyli w pogrzebach naszych bliskich z prawdziwą wiarą i miłością. Nie wystarczy tylko fizyczna obecność. Potrzebna jest modlitwa, potrzebna jest wiara w życie wieczne, potrzebna jest miłość, która przekracza granice śmierci. A co z tymi, którzy odeszli nagle, nieprzygotowani? Co z tymi, którzy nie mieli czasu na spowiedź, na przyjęcie sakramentów, na pojednanie z Bogiem? Co z nimi dzieje się w momencie śmierci i pogrzebu? Święta Faustyna otrzymała i na to pytanie odpowiedź. Miłosierdzie Boże jest nieskończone. Nawet w ostatnim momencie życia, nawet w ostatniej sekundzie przed śmiercią, dusza może zwrócić się do Boga z żalem i otrzymać przebaczenie.
Bóg daje każdej duszy szansę, daje jej moment łaski, moment, w którym może wybrać Jego miłość. Pisała: widziałam, jak w ostatniej chwili przed śmiercią Jezus ukazuje się duszy i daje jej ostatnią szansę. Jeśli dusza przyjmie Jego miłość, jest uratowana. Jeśli ją odrzuci, sama skazuje się na wieczne potępienie. To objawienie jest pełne nadziei. Pokazuje nam, że Bóg do ostatniej chwili walczy o każdą duszę, że do ostatniej chwili daje szansę na nawrócenie, na przyjęcie Jego miłości. Nikt nie jest skazany na potępienie. Każdy ma wolny wybór, każdy może wybrać miłość. Ale to objawienie jest też ostrzeżeniem. Nie możemy odkładać nawrócenia na ostatnią chwilę. Nie możemy żyć tak, jakbyśmy mieli nieskończenie wiele czasu. Śmierć może przyjść nagle, niespodziewanie. I wtedy będziemy musieli stanąć przed Bogiem tacy, jacy jesteśmy, z całym bagażem naszych wyborów, naszych grzechów, naszej miłości lub jej braku. Wyobraź sobie, że twoja dusza patrzy na twój pogrzeb. Co widzi? Widzi ludzi, którzy naprawdę cię kochali i teraz szczerze się za ciebie modlą? Czy widzi puste gesty, fałszywe łzy, brak prawdziwej modlitwy? Co czuje? Radość z powodu dobrze przeżytego życia, czy żal z powodu zmarnowanych okazji, niewybaczonych uraz, niekochanego Boga? Święta Faustyna przestrzega nas. Widziałam, jak dusze w momencie śmierci żałują każdej chwili, w której nie kochały, każdej okazji do czynienia dobra, którą zmarnowały. O, gdybyś wiedział, jak bolesny jest ten żal, jak przeszywający. Dusza widzi wtedy całe swoje życie w świetle Bożej prawdy i widzi wszystkie zmarnowane łaski, wszystkie niewykorzystane okazje do kochania. Te słowa powinny być dla nas pobudką do działania, do zmiany, do nawrócenia. Póki żyjemy, mamy czas, mamy szansę. Możemy kochać, możemy przebaczać, możemy się modlić, możemy czynić dobro, możemy przygotować się na ten najważniejszy moment naszego życia, moment przejścia do wieczności. Co konkretnie możemy zrobić? Jak przygotować się na ten moment? Święta Faustyna daje nam konkretne wskazówki. Po pierwsze, życie w stanie łaski uświęcającej, regularna spowiedź, przyjmowanie komunii świętej, codzienna modlitwa, to wszystko przygotowuje nas na spotkanie z Bogiem. Święta Faustyna pisze: widziałam, jak dusze, które żyły w łasce uświęcającej, odchodziły z tego świata w pokoju, otoczone światłem, chronione przez aniołów, witane przez Matkę Bożą. Po drugie, praktykowanie miłosierdzia. Każdy akt miłosierdzia, każdy dobry uczynek, każde przebaczenie, Wszystko to będzie naszą obroną w momencie sądu. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Po trzecie, ufność w Boże miłosierdzie. Nawet jeśli nasze życie nie było doskonałe, nawet jeśli upadaliśmy, grzeszyliśmy, błądziliśmy, zawsze możemy ufać w nieskończone miłosierdzie Boże. Święta Faustyna przekazała nam orędzie Jezusa. Największym grzesznikom dałem największe prawa do mojego miłosierdzia. Wyobraź sobie, że dzisiaj jest ostatni dzień twojego życia. Co zrobiłbyś inaczej? Komu byś przebaczył? Komu powiedziałbyś, że go kochasz? Z kim byś się pojednał? O co poprosiłbyś Boga? Nie odkładaj tego na później. Zrób to dzisiaj, teraz. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa. Każda dusza ma czas łaski. Każda dusza ma moment, w którym może się zwrócić do mnie i otrzymać moje miłosierdzie, ale ten moment jest ograniczony. Przyjdzie czas, gdy będzie za późno. Te słowa są jak dzwon budzący nas z duchowego letargu. Nie mamy nieskończenie wiele czasu. Nie możemy odkładać nawrócenia, przebaczenia, miłości na później. Później może być za późno. A co z duszami, które już odeszły? Co z naszymi bliskimi zmarłymi? Czy możemy im jeszcze pomóc? Święta Faustyna zapewnia nas, że tak. Możemy i powinniśmy modlić się za duszę w czyśćcu. Każda nasza modlitwa, każda msza święta odprawiona za zmarłych, każdy akt miłosierdzia ofiarowany w ich intencji, wszystko to przynosi im ulgę, przybliża ich do nieba. Pisała, widziałam, jak dusze w czyśćcu radują się, gdy ktoś modli się za nie. Widziałam, jak wznoszą ręce w geście błagania o modlitwę. O, gdybyś wiedział, jak bardzo jej potrzebują, jak bardzo na nią czekają. Czy regularnie modlisz się za swoich zmarłych? Czy ofiarujesz za nich msze święte, różańce, dobre uczynki? Czy pamiętasz o nich nie tylko w dzień zaduszny, ale codziennie? Święta Faustyna miała również wizję dotyczącą dusz, które są już w niebie. Widziała, jak uczestniczą one w pogrzebach swoich bliskich, jak modlą się za nich, jak wypraszają dla nich łaski. Widziała tę cudowną wspólnotę świętych, która łączy niebo i ziemię, żywych i umarłych. Pisała, widziałam, jak dusze świętych radują się, gdy ich bliscy na ziemi żyją zgodnie z wolą Bożą. Widziałam, jak smucą się, gdy ich bliscy oddalają się od Boga, gdy grzeszą, gdy narażają swoje zbawienie. To objawienie pokazuje nam, że nasi bliscy zmarli, którzy są już w niebie, nadal nas kochają, nadal się o nas troszczą, nadal nam pomagają.
Możemy prosić ich o wstawiennictwo, możemy rozmawiać z nimi w modlitwie, możemy czuć ich duchową obecność w naszym życiu. A co z nami? Co z naszym własnym pogrzebem? Jak przygotować się na ten moment? Święta Faustyna radzi: żyj każdego dnia tak, jakby to był ostatni dzień twojego życia. Kochaj Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Przebaczaj, módl się, czyń miłosierdzie. I ufaj, ufaj w nieskończone miłosierdzie Boże. Te proste wskazówki są kluczem do dobrej śmierci, do spokojnego przejścia do wieczności, do radosnego spotkania z Bogiem. Nie są to skomplikowane praktyki, są to podstawy naszej wiary, które powinniśmy praktykować każdego dnia. Wyobraź sobie, że twoja dusza patrzy na twój pogrzeb z perspektywy wieczności. Co chciałaby powiedzieć tym, którzy pozostali? Jakie przesłanie chciałaby im przekazać? Może byłyby to słowa podobne do tych, które święta Faustyna usłyszała od jednej z dusz. Nie płaczcie nade mną, módlcie się za mnie i żyjcie tak, abyśmy mogli się spotkać w niebie. Nie przywiązujcie się do rzeczy ziemskich, one przemijają, szukajcie tego, co wieczne, szukajcie Boga. On jest jedynym prawdziwym skarbem. To przesłanie jest pełne mądrości, pokazuje nam, co naprawdę ma znaczenie w perspektywie wieczności. Nie majątek, nie sława, nie władza, tylko miłość. Miłość do Boga i miłość do bliźniego. To jest to, co zabierzemy ze sobą do wieczności. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa. Na końcu życia będziemy sądzeni z miłości. Nie z sukcesów, nie z osiągnięć, nie z majątku, z miłości, z tego, jak kochaliśmy Boga i bliźniego. To jest ta wielka prawda, którą dusza widzi w momencie śmierci. To jest ta prawda, którą dusza widzi, patrząc na swój pogrzeb. To jest ta prawda, która decyduje o całej naszej wieczności. Czy jesteś gotowy na tę prawdę? Czy jesteś gotowy stanąć przed Bogiem i zdać rachunek z miłości? Czy jesteś gotowy na ten najważniejszy moment twojego życia, moment przejścia do wieczności? Święta Faustyna zostawiła nam orędzie nadziei. Zapisała słowa Jezusa: jestem miłością i miłosierdziem samym. Gdy dusza zbliża się do mnie z ufnością, napełniam ją takim ogromem łask, że sama w sobie pomieścić ich nie może, ale promieniuje nimi na inne dusze. Te słowa są jak balsam dla naszych dusz. Pokazują nam, że Bóg jest przede wszystkim miłosierdziem, że czeka na nas z otwartymi ramionami, że pragnie naszego zbawienia bardziej niż my sami. Ale te słowa są też wezwaniem do działania, do nawrócenia, do zmiany życia.
Do otwarcia się na Boże miłosierdzie, póki jeszcze jest czas. Wyobraź sobie, że dzisiaj jest dzień twojego pogrzebu, że twoja dusza patrzy na twoje ciało złożone do grobu, na twoich bliskich zgromadzonych wokół, na księdza odmawiającego ostatnie modlitwy. Co czujesz? Radość z dobrze przeżytego życia czy żal z powodu zmarnowanych okazji? Spokój z powodu pojednania z Bogiem czy trwogę z powodu niespłaconych długów miłości? Nie musisz czekać na ten dzień, aby poznać odpowiedź. Możesz już teraz zmienić swoje życie. Możesz już teraz pojednać się z Bogiem i ludźmi. Możesz już teraz rozpocząć życie w miłości. Święta Faustyna zostawiła nam konkretną modlitwę, która otwiera nasze serca na Boże miłosierdzie. Jest to koronka do Bożego miłosierdzia. Jezus obiecał, że przez tę modlitwę udzieli nam wszelkich łask, jeśli będą one zgodne z Jego wolą. Obiecał szczególną łaskę w godzinie śmierci dla tych, którzy tę koronkę odmawiają. Czy odmawiasz tę koronkę? Czy prosisz o miłosierdzie dla siebie i całego świata? Czy ufasz w moc tej modlitwy? Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa. Przez odmawianie tej koronki podoba mi się dać wszystko, o co mnie prosić będą. Zatwardziali grzesznicy, gdy ją odmawiać będą, napełnię ich duszę spokojem, a godzina śmierci ich będzie szczęśliwa. To jest obietnica, na której możemy polegać. To jest nadzieja, która może przeprowadzić nas przez najciemniejsze doliny życia. To jest pewność, która może dać nam pokój w obliczu śmierci. Wyobraź sobie, że twoja dusza w momencie śmierci spotyka Jezusa pełnego miłosierdzia, że patrzy w Jego oczy pełne miłości, że słyszy Jego głos: wejdź do radości Twego Pana. Czy może być większe szczęście? Czy może być większa nagroda? To jest to, co święta Faustyna widziała w swoich objawieniach. To jest to, co czeka na każdego z nas, jeśli tylko otworzymy się na Boże miłosierdzie, jeśli tylko zaufamy Jezusowi, jeśli tylko będziemy żyć w miłości. A teraz, gdy już wiesz, co dusza widzi i czuje na własnym pogrzebie, co zamierzasz zmienić w swoim życiu? Jak wykorzystasz ten czas, który jeszcze masz? Jak przygotujesz się na ten najważniejszy moment, moment przejścia do wieczności? Nie odkładaj tej decyzji na później. Nie mów, zrobię to jutro. Jutro może nie nadejść. Dziś jest dzień zbawienia, dziś jest dzień łaski. Dziś jest dzień, w którym możesz otworzyć swoje serce na Boże miłosierdzie. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa.
Nie lękaj się, ja jestem zawsze z tobą. Nie lękaj się, ufaj mojemu miłosierdziu, nie lękaj się, ja cię kocham. Te słowa są skierowane do każdego z nas, do ciebie osobiście. Jezus jest z tobą, kocha cię, czeka na ciebie, wyciąga do ciebie swoje miłosierne ręce. Czy przyjmiesz Jego miłość? Czy zaufasz Jego miłosierdziu? Czy pozwolisz Mu prowadzić cię przez życie aż do szczęśliwej wieczności? Ta decyzja należy do ciebie. I od tej decyzji zależy, co twoja dusza zobaczy i poczuje w dniu twojego pogrzebu. Nie przeocz naszego następnego filmu, który pojawia się na twoim ekranie. Kliknij w kartę i odkryj kolejne tajemnice wiary, które mogą odmienić twoje życie i przygotować cię na szczęśliwą wieczność. Pamiętaj, że każdy dzień jest darem od Boga, czasem łaski, szansą na nawrócenie i zbliżenie się do Bożego miłosierdzia. Nie zmarnuj ani jednego dnia. Żyj w świetle objawień świętej Faustyny, aby twoja dusza, gdy nadejdzie ten moment, mogła z radością i pokojem patrzeć na swój pogrzeb, wiedząc, że to nie koniec, ale początek prawdziwego życia w ramionach kochającego Ojca.